Ziobry. On był wezwany jako świadek na komisję do spraw Pegasusa i nie przyszedł, ponieważ pokazał zaświadczenie zdrowotne. Patrzcie, mam raka, leczę się, nie mogę przyjść, lekarz mi tutaj zabrania. I to byłoby w miarę zrozumiałe, przepisy na to pozwalają. Natomiast jak zareagowała komisja? Przeprowadzili jakieś swoje śledztwo, wynajęli jakichś ludzi, którzy się nielegalnie dostali do niektórych akt zdrowotnych Zbigniewa Ziobry i bez zbadania Zbigniewa Ziobry, bez danych ze wszystkich szpitali, gdzie on się leczył, orzekli, że on w sumie to może przyjść na posiedzenie Komisji do Spraw Pegasusa. Tego rodzaju postępowanie brzydzi mnie, to znaczy publikowanie, przepuszczanie do informacji publicznej danych dotyczących czyjegoś zdrowia, czyjejś walki z rakiem uważam za niewłaściwe. Zbigniew Ziobro jest mi bardzo odległy politycznie. Przez wiele lat bardzo krytykowałem jego postępowanie i całą tą krytykę podtrzymuję. Natomiast Zbigniew Ziobro jest człowiekiem i tak jak każdy człowiek ma prawo do swojej tajemnicy zdrowotnej. Ja nie chciałbym, żeby dziennikarze publikowali w internecie szczegóły dotyczące mojego leczenia, tak jak się to przytrafiło Zbigniewowi Ziobrze. I też nie chciałbym, żeby ktoś podważał moje zwolnienie lekarskie, jeżeli kiedyś lekarz powie, że nie mogę gdzieś się pojawić. A ponieważ nie należy robić innym to, co nam niemiłe, to nie popieram tego działań przeciwko Zbigniewowi Ziobrze. No i on się nie stawił. I co należy teraz zrobić?